Taśma w górę, został Jeleniewski na starcie, ale najlepiej na jego szczęście Cyfer. On jest z przodu, za jego plecami para gości. Będzie chciał ścigać się Kevin Pfeiffer. On jest teraz na drugim miejscu, wynosi się nieco szerzej, aniżeli jedzie Cyfer, wyłamuje do krawężnika, zamknął mu tam Adrian Cyfer w porę ścieżynkę, bo wydawało się, że zawodnik startu jest na tyle szybki, że może przemknąć obok rywala. Niemałe emocje już na dzień dobry, czemu nie? Znów powtarza manewr Kevin Pfeiffer, ale tym razem Cyfer został przy krawężniku, obejrzał się, skontrolował sytuację, cały czas jest na prowadzeniu zawodnik w niebieskim kasku i cały czas jeździ na tyle umiejętnie, że Pfeiffer tak naprawdę nie ma gdzie się przedrzeć, przemknąć na prowadzenie. Pfeiffer znów krawężnik, bo za szeroko Cyfer pojechał, wykorzystuje to zawodnik gnieźnieńskiego startu na prowadzeniu Kevin Pfeiffer, drugi jest Cyfer, na trzecim miejscu jedzie Gomólski, który za plecami wiezie Daniela Jeleniewskiego. Tutaj chyba już za wiele się nie zmieni. Ostatnie metry goście zaczynają z subtelnym uśmiechem, bo mamy 2-4 na dystansie. Kevin Pfeiffer ograł Adriana Cyfera, trzeci Kacper Gomólski, bez punktu Daniel Jeleniewski. Cyfer, Pfeiffer, Bellego, Henriksson. Taśma w górę, dobrze Cyfer ze startu i na razie na prowadzenie, ale uwaga, bo szybki jest Henriksson i on przy kredzie gdzieś tam przemknął, ale z tyłu też się dzieje, no bo Bellego szarżuje, chce się przedostać na punktowaną pozycję z ostatniej, jaką zajmował, chyba to się udało, chociaż przed nami jeszcze kontra Pfeiffer, a ta rywalizacja może nam się podobać. Bellego raz jeszcze zamknął mu tam Pfeiffer ścieżkę przy krawężniku, 4-2 dla startu Gniezno na prowadzeniu Kasper Henriksson, Pfeiffer! Co robi tutaj Pfeiffer w tej sytuacji? Wskakuje przed Cyfera i zrobiło się 1-5 w tej chwili. No to jest coś niesamowitego. Jak na razie na dystansie pogubieni są miejscowi. Z przodu jest Henriksson, za jego plecami spora przerwa i Kevin Pfeiffer, który też już zbudował przewagę nad duetem gospodarzy. Nie wierzą w to, co widzą miejscowi kibice, no bo podwójnym zwycięstwem kończy się ten bieg na korzyść gości, a więc mamy już 12-18. Ściganie numer 11. Sekundy dzielą nas od momentu, w którym taśma pójdzie w górę.
Tak też się teraz stało. Kto tam ze startu najlepiej? Obiecująco Bellego po szerokiej leci Jeleniewski. Nagel przy krawężniku. Ciasno tam jest między trójką zawodników na 5-1. Tarnowska Unia, ale musi uważać Jeleniewski, bo ma z tyłu rozpędzonych gości. Henriksson już szarżuje nieco szerzej. Villads Nagel, mam wrażenie, trochę mu nie ułatwia tych szarż. Muszą ustalić zagraniczni zawodnicy startu, kto to będzie ścigał. Trochę Nagel teraz w tą bandę wrył Henrikssona. Przeszkadzają sobie goście, a Jeleniewski na tym korzysta i cały czas jest drugi, chociaż wcale tak szybki Jeleniewski w tym biegu nie jest. Odjechał na znaczną odległość już Dawid Bellego, tymczasem Jeleniewski się męczy z Nagelem. Nagel jest w tej chwili drugi, ale Jeleniewski będzie chciał jeszcze kontrować, chociaż nie, ta strata już wzrosła dość szybko. Villads Nagel, nastolatek jeszcze przecież, leci po 2 punkty dla Startu Gniezno. Z tyłu w tej chwili Kasper Henriksson, ale i on ma prędkości, zdaje się na tyle, żeby Jeleniewskiemu jeszcze zagrozić. Ostatni łuk, Jeleniewski dowiezie ten cenny punkcik, 4-2 dla gospodarzy, 32-34.
38-40 przegrywa Unia Tarnów, ale czy po tym biegu sytuacja się zmieni, jeśli chodzi o prowadzenie zespołu z Gniezna? Świetnie ruszył tutaj duet tarnowskich Jaskółek i są na dwóch pierwszych miejscach Cyfer i Lewiszyn, a więc młodzi z zespołu z Gniezna na razie nie podołali, ale za chwilę być może będzie się to zmieniało. Czapla już próbuje atakować i też znowu jest problem, który z zawodników drużyny gości ma się wziąć za ratowanie sytuacji, by nie przegrać tego biegu podwójnie. Na razie jadą bardzo blisko, ale teraz Nagel przesunął się blisko jadącego w kasku czerwonym Lewiszyna. Pytanie, czy Lewiszyn jednak pod tą presją się ugnie. Napędza się niesamowicie Nagel, tym razem nie dał jeszcze rady. To, co w jego pierwszym starcie starczyło na Jeleniewskiego, tym razem jeszcze się nie sprawdziło w walce z Lewiszynem. Natomiast Adrian Cyfer jedzie tutaj zupełnie inaczej niż w pierwszej części zawodów. Jedzie po kolejne 3 punkty i to 3 punkty, które zdobędzie prawdopodobnie jadąc właśnie z pola czwartego. Lewiszyn blokuje tutaj różne możliwe ścieżki, antycypując, co zrobi rywal, ale Nagel kapitalnym atakiem, tak jak wcześniej Jeleniewskiego, tak teraz ogrywa tutaj Lewiszyna. Wściekły będzie Lewiszyn. Gdyby mógł, to jeszcze próbowałby tutaj zaszaleć. Chyba będzie żałował, że nie ma jeszcze jednego okrążenia, bo dałoby mu to szansę na ewentualną ripostę. Natomiast Nagel, jeśli chodzi o końcówkę tego meczu, jest fenomenalny.